Nazywam się Czesław Kierat, z zawodu jestem piekarzem, cukiernikiem. Piastuję ten zawód od 38 lat. Zawód cukiernika to takie połączenie tradycjonalizmu z artyzmem, ponieważ każdy wyrób cukierniczy powinien dobrze wyglądać i dobrze smakować. Naukę rozpocząłem w roku 1970. Po 3 latach nauki w zawodzie zrobiłem dyplom czeladniczy. Po kolejnych kilku latach pracy w tym zawodzie, zdobywania doświadczenia, zrobiłem egzamin mistrzowski. Większość naszej produkcji oparta jest na starych, tradycyjnych recepturach. Oczywiście musimy modernizować te stare, tradycyjne receptury, dostosowując je do produkcji przemysłowej, ale również do potrzeb i smaków naszych klientów, żeby to, co produkujemy, było nie tylko ładne, ale i smaczne. My pracujemy na kilka zmian, często nocą, po to, aby rano można było dostarczyć do sklepu świeże, pachnące i smaczne wyroby.
Świeże.
Najlepsze rogaliki.
Bardzo dobre.
Przypominają mi ciasta, które kiedyś piekła moja mama.
Rzemieślnik to również menadżer, który musi stworzyć zespół ludzi i tak nim pokierować, aby sprostać wymaganiom rynku.
W tym zakładzie tutaj jestem kierownikiem produkcji. Odpowiadam za organizację pracy, za to, żeby towar był na czas wykonany, estetycznie wykonany. No a z drugiej strony odpowiadam także za tworzenie nowych receptur, nowych asortymentów ciast, ciastek, tak żeby po prostu zakład się rozwijał, szedł do przodu.
Najbardziej w tym zawodzie lubię, że mogę się po prostu twórczo wyżyć. Najbardziej lubię, jak klient przychodzi z jakimś gotowym wzorem, z gotowym motywem i wtedy ja mogę się bawić po prostu, powiedzieć co, jakie kolory, różnego rodzaju kolory. Lubię to robić.
Nowoczesne urządzenia, nowoczesne maszyny nie są w stanie ciągle zastąpić ludzkich rąk. Wyrobione ciasta rękami zawsze będą lepsze od tych wyprodukowanych urządzeniami, maszynami. W dzisiejszych czasach tort na przyjęciach, czy weselnych, czy innych, jest jakby gwoździem całej imprezy.
Z okrzykiem radości, brawami teraz.
W mojej karierze wyszkoliłem ponad 80 uczniów i ciągle jest to dla mnie priorytetowe zadanie, żeby wykształcić jak najlepszych fachowców.
Wie pan co, to jest ciężkie.
Trzeba mieć silne nerwy.
Się stresujemy troszeczkę.
Ręce się trzęsą.
Gdybym był przekonany, że sobie nie poradzi, to bym jej tutaj nie przywiózł.
Egzamin mamy na mistrzowski.
Zdajemy egzamin mistrzowski w zawodzie cukiernik.
Doceniono to, co robię i dlatego tu jestem.
Przygotowujący się do egzaminu mistrzowskiego z zakresu cukiernictwa powinien posiadać umiejętności teoretyczne z zakresu technologia, pedagogika, psychologia, organizacja pracy, jak również zdolnościami manualnymi, na przykład dekoracje z karmelu, z marcepanu czy z czekolady. Od 1995 roku współpracuję z Izbą Rzemieślniczą Małej i Średniej Przedsiębiorczości w Katowicach. Jestem przewodniczącym Komisji Egzaminacyjnej czeladników i mistrzów rzemiosła piekarskiego i cukierniczego.
Nie są niezbędne jajka, nie?
W produkcji ciasta na zimno osobno.
Dzisiaj był dzień zdawania egzaminu mistrzowskiego w zawodzie cukiernik. Egzamin zdali wszyscy. Przyczyniła się do tego m.in. Izba Rzemieślnicza, przygotowując konsultacje oraz materiały dydaktyczne.
To jest moje zainteresowanie, właściwie od dziecka jestem z tym związana.
Także bardzo mi się to podoba. Jestem zadowolona z tego zawodu.
Robię to po prostu, co lubię.
Lata praktyki. Lata.
Trzeba mieć dużo cierpliwości, zamiłowania przede wszystkim. I lubić to.
Ja jestem smakoszem takich właśnie słodkości.
Warto się uczyć zawodu cukiernika, ponieważ zawód ten jest bardzo ciekawy, daje nam wiele satysfakcji, wiele wyzwań. Możemy jeździć super nowoczesnymi samochodami, mieszkać w super nowoczesnych domach, jeździć poduszkowcami. Jednak jeść musimy zawsze. Daje nam to pewność pracy, ale również satysfakcji materialnej.